Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Da nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to tradycja, Polska to są święta, Polska to rodzina, zawsze uśmiechnięta. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to Warszawa, Polska to Syrenka, Polska to są ludzie i różne zwierzęta. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to jest morze, Polska to są chmury, Polska to niziny, wyżyny i góry. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej.
Polska to moja ojczyzna, tutaj Morze Bałtyk i szeroka Wisła. Mamy góry Tatry i piękne Mazury. Nie brakuje także ludowej kultury. Chopin i Kopernik tu się urodzili. Mickiewicz i Miłosz dzieła swe tworzyli. Wielki król Jagiełło kraj nasz oswobodził, a Kazimierz Wielki Drewno w mur przerodził. Lud nasz ciemniony przez pruskie zabory przetrwał wiele wojen, wygrał różne spory. Teraz niepodległy do Unii włączony, w lepszą przyszłość wkracza kraj nasz umęczony.
Co to jest Polska, spytałem z przedszkola. Polska to wieś i las, i zboża w polu. I szosa, która pędzi do miasta autobus, i samolot przeleci wysoko nad tobą. Polska to miasto, strumień i rzeka, i komin fabryczny to dymi piach. A namiot obłoki, gdy nad nami chmur, Polska to jest także twój rodzinny dom. A w przedszkolu, no tak i przedszkole, i róża w ogrodzie, i książka na stole.
Twój dom, Wanda Chotomska, jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. Jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli, w Mazurku Chopinowskim i w czarnym węglu Śląska, i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Totem młodego Polaka, Polsko, ojczyzna ma miła, przez wieki utracona, do mnie powróciłaś, więc klękam przed Tobą i całuję czule, dotykając dłonią Tobie obiecuję, swą nauką i pracą służyć Tobie wiernie. Będę pokonywał złej historii ciernie, byś ze swym narodem wreszcie odpoczęła, byś nam Polsko nasza nigdy nie zginęła. Będę dbał o Ciebie, tradycje szanował, piękno mowy polskiej będę pielęgnował, będę strzegł twych granic, przed wrogiem pilnował, przysięgam ojczyzno, ja dotrzymam słowa.